LPS Horror, odcinek drugi. Mówię ci, tam było coś. Mm. E, jeszcze chciałam wam coś powiedzieć. Emi, przypomnij. Tak? Co? Co oni powiedzą, jeśli są zerwą. Co?! Oni co, co? O, ja cię już od pierwszego wejścia to... ja Cichło. sam się zachodzę od tam. Ura! Ale to ja nie radzę. Cicho, się Teraz jestem no, mogę, ale ja tu już nie pójdę, błagam że... Ja tam pójdę, jestem odważna. Mogą mnie zabić? Nie, to nie obchodzi. Nie obchodzi, nawet chodźmy. dziecko mnie nie obchodzi. No, idziecie. No, idziemy, tylko że tutaj jest za No. Co tu jest? Jakieś ciało. Ej no, to jest ciało! To nie żyje! fu! Coś się działo. To coś nie żyje! Co to jest? Szkod. się na to, że przed chwilą ona żyła. Skąd ten nikt to wiesz? To jest do Ona przed chwilą tu żyła. Wiem ojca, syna, Mówią, to mnie iść. Spokojnie. A moja łapa, boli. Ta musi się trzymać w powietrzu? No, Złamałam Aha, sobie Chodźmy. Nawet się nie pomoże. Ale Nie chodź. To mi nikt nie pomoże. Mam złamaną łapę. Wow. Taka jest jakaś przechodnia. Mm. Tak, niedaleko. Ok. <laughs> Poczekajmy. Dobra, czekaj. czym yy, mogę? Widzę, widzę, że znalazłeś sobie. Że co ty robisz? Zna, y, znalazłeś sobie imamo. Nie inne, tyny, Tak. Proszę no, bardzo. Tak za to, że. Spokojnie, ja też tutaj pracuję. Wolę już się sam. No, dobra, dobra. W ogóle, w ogóle... zostańmy tylko przyjaciółmi. Nic między nami nie było. I nie będzie. Tak. To wszystko twoja wina. Jaka moja? Twoja na... Dobrze, ja chętnie. Trzasnęło się. Rozumiesz, zerwałam z tobą dla innej, i była piękniejsza niż ty. Spadaj! Możesz już się ode mnie odczepić. Nawet nie chcę, żebyś był moim znajomym. Spadaj! Rozumiesz? No, ja też nie chcę. Nie jesteśmy ani przyjaciółmi, ani. Zresztą. Więc nie. Y, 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 zachowujmy się tak, jakbyśmy się w ogóle nie znali, ok? Zamkniesz się, ja cię nie zdam. Okropny facet. Co z nim jest? Mm, nie no tak. Dobra. To może jeszcze podciąć? Co się stało? A! Łapki się w do łap. Co się są! Co się stało? O cholera! Co jest? O nie, to zombiak! Czemu gryzło? Zaczykajmy! <laughs> Widzieliście, to na własne oczy. O, lepiej Ej, już mój. Trzeba je zrobić usta z usta. Nie, nie. Wyprowadźcie mi... się stąd! Co? Ty! A ty prowad... Się. Pasze, pasze. Nie przeżyjemy tego! Te Ale nie mam matki, więc nie jestem ubwiakiem. Jestem jedną z nich! Nie się nie da zabić! Jestem najlepsza! 切到，嘟嘟嘟嘟嘟嘟，啊啊啊啊！呃，接下来我们开始买东西。你扑克牌，要几秒？对，那就是过年，是大王。这期间是今年耶。是耶，再把钱。 Czytam hey. wielkie dziecko, nie. nie? Daj mi to dziecko. Ty się zajmij nami nasz. Chodźcie, chodźcie, nie, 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 tu nic nie, nie, nic, nic. nie, nic. nie, A, Co się stało? nie, Córeczko, O, się co Udało się. Tak, Nie udało się! Nie udało się! Cześć! coś tutaj jest bardzo sy... O Jezus! Wiecie co? tylko całkowicie mi się tam tamta nowa. Wiecie? Nie wiem. Ja mam już dziecko. Z nią? Z tą babą? Inną? Nie. Nie. mam. Emili. No. No i co przemyślałaś sobie z tą sprawę? Tak, przemyślałem. Wróciłem do siebie. Dobra, dobra, dobra. Musimy pokonać te zombiaki, tak. Mają na pewno dzieci. Coś mi się wydaje. Tak no, chyba. Pierwszy ząbiak. Za... Ale co z dziećmi do opiekunki trzeba dać. A! O! O! Sarki też do To już może być. Nie. To może nie przy dzieciach? Emi! Suraczko! Suraczko! Nie płacz! Nie płacz! Nie płacz! Nie płacz! płacz no Wezmę ją na rękę! Wezmę ją na rękę! Chodźcie! Chodźcie! Nie, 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 nie! Nie! Miju! Miju! Dobra, musimy iść do przychodni. Chodźcie, zamieszkamy tam. Tutaj jest lepiej. Mamy na Mijuki. Na dzieci. Tutaj mamy serce. I już nie płacze. Proszę, macie się łasić. Nie łasić! Ja łas... Ja łas... ...się! nie szukam ja jestem! Nie daj Boże. Ja się przeraziłam, tylko Kasknie. mi się stało. Dobra, ale to... nie, nie może nas znaleźć. Słyszycie to? Trochę dziwny zapaszek. Mmm, pachnie kurczakiem. Co to za dźwięk? O, się nie ugotowałam mi No to... No to o, co to jest? Nie mam pojęcia. Trzymajmy się razem? To ten zombiak! Oh! Tak. Dzieci! O nie, już wie. Ale to ten, to Piło, nic ci się nie stało. Nie, ale Hambikowy tak. Przepraszam. Przepraszam. O. O. o, dzień dobry. To jest moja. Mamo! To nasza córka! Mój Boże! Co? Co się stało? Nic nie pamiętam. Pamiętam pani jak zaginęła? Tak, bardzo się zmartwiliśmy. Nareszcie jesteś? O, co? Co się <skrzę> działo? Co nasza córka? Nasza no córka wróciła. Naprawdę. Cina, Ale musimy resztę zombiaków pokonać, bo my nie damy rady. Zombiaków? Mamy córkę. A co wy robicie? Angela? Angela? Chwileczko? To ty? Naprawdę to ty? Tak. Mamo, co się co stało? Co się dzieje? Myślę, że oni za zaatakowali małe dzieci, a potem dorastały. Mi się tak staje. A o to chodzi? <grym> wszystko, Dobra. wszystko Ja wszystko popilnuję w... dziećmi... Wszystko w porządku. Ja popilnuję dzieci, aby, wy... Wiesz Tak pięknie zakończyła się ich no, historia, ukochanały tak. zombiaki. Do widzenia.